Say ninety-eight.
Pierwsze tu słowa kieruję do ciebie, co siedzisz tam sama i myślisz codziennie, co stanie się z nami, czy będę ci wierny, czy będę tu tęsknił pomimo tych cierni. Dalej tu jestem, tkwię tym codziennie, myślę i czuję, serce mi legnie, patrzę na uśmiecha, w głowie mam jedno, szczęśliwa taki, piękny ten uśmiech, oczy jak nala, może to słuszne, dla mnie to piękno, tak powiem pokrótce, ile tu mogę, dam tu od siebie, będę tu ciągle, choć życie nas gniecie i nadal nas ciągnie powoli tu w dół. Oddam ci serce, ty obierz je tu. Życie nie mogę doczekać się więcej, kiedy tu obok mnie staniesz i będziesz. Życie jak kwiat, gnije codziennie, zbliża do celu, to jest to piękne. Niebo czy piekło, sam tego nie wiem, co się tu stanie, czy czeka nas Eden. Powiedz mi Boże, czy jestem tu dla niej, to dla niej tu piszę, siedząc w oddali. Wspólne marzenia oraz te plany, miało wypalić, a jest kataklizm. Jeśli nie dotrę tutaj na ziemi, teraz do ciebie postaram się w niebie być bliżej i mówić tobie codziennie. Kocham cię skarbie, chcę już na zawsze być tutaj obok, właśnie tu więcej. Ile tu mogę, bądź dla mnie tu zawsze. Mógłbym codziennie patrzeć na ciebie, patrzeć jak w obraz Picasso przy tobie. To pestka i raczej w to już nie wątpię. Często tak myślę tutaj o tobie, co robisz, gdzie jesteś, poruszam te myśli, zazdrość odeszła, a palę tu dzisiaj. Rosną uczucia, smutek i miłość, radość i szczęście, to wszystko jest tutaj. Wspólnie chcemy razem tu stworzyć związek, być tu codziennie tu właśnie.
Say ninety-eight.
Co by się nie działo, jestem tu sobą, będę tu nadal, kochał cię mocno, choćbyś odeszła, me szczęście jest z tobą.
Działo, działo, z tobą, z tobą, nadal, nadal. Kochał cię mocno, choćbyś odeszła, me szczęście z tobą.
Będę tu gnał, walczył i pędził za tobą co dnia, tutaj też tęsknił, co by się nie działo, jestem tu z tobą.
Co by się nie działo, co by się nie działo, jestem tu z tobą, jestem tu z tobą.
Będę tu nadal, kochał cię mocno, choćbyś odeszła, me szczęście jest z tobą.
Będę tu nadal, kochał cię mocno, choćbyś odeszła, me szczęście.
Będę tu gnał, walczył i pędził za tobą co dnia, tutaj też tęsknił. Dla ciebie wszystko teraz zostawię, dragi patola, raczej nie dla mnie. Oddalę się z miasta i powiem tu basta, przenieśmy się nieco w inną tu trasę. Przykryłbym ciebie właśnie tu kocem, gdybyś tak spała i zamknąłbym książkę, bo wiem, że lubisz czytać i wściubić wspólne śniadanie. Może tu później zebrałbym kwiaty i dał ci ten bukiet, uśmiechnął szczerze i czekał na uśmiech. Wystarczy niewiele, a chodź tutaj do mnie, dam ci tu wiele, zamieszkaj tu ze mną, bądźmy tu razem, kocham cię mocno, choć mam tu niewiele i jestem tym grajkiem. Fanty nie dla mnie, dla ciebie kawałek. P S Oliwer, Właśnie nadaję.